Moja pasja do motoryzacji pojawiła się już w wieku dziewięciu lat i wydarzenie, które jakby e, dokładnie jakby pamiętam, e, komunia, na której e, większość moich znajomych e, dostawała zegarki z melodyjkami i inne takie gadżety. E, ja dostałem wtedy motorynkę i, i, i to był moment, kiedy, e, kiedy rzeczywiście do mojego krwiobiegu e, zaczęła już jakby docierać benzyna, więc zdecydowanie ten moment, kiedy właśnie otrzymałem motorynkę. To był start mojej przygody, w zasadzie wielkiej pasji do motoryzacji i do motorsportu. Jeśli chodzi o przebieg mojej kariery, to już jest ponad piętnaście lat ścigania. Przez te piętnaście lat no, wiele, wiele sukcesów, dziesiątki pucharów. Jednym z największych moich sukcesów to jest wicemistrzostwo Pucharu Polski w rajdach samochodowych. Wiele, wiele miejsc w pierwszej trójce na podium Mistrzostw Polski rajdowych. No i ten sezon, który ścigam się w barwach STALCO Racing Team, jest dla mnie bardzo udany. Po dziesięciu rundach prowadzę, zostały nam do końca dwie rundy, no i wszystko wskazuje na to, że, że zakończymy sezon na pierwszym miejscu i zdobędziemy Mistrzostwo Polski w klasyfikacji generalnej aut z napędem na przedni napęd. Motorsport generalnie jest bardzo dynamiczną dyscypliną sportu. Od małego zapach paliwa właśnie i te emocje, które towarzyszą, zdecydowanie nakręcają. Jak w każdym sporcie jakby podnoszenie jakby poprzeczki, rywalizacja jest, jest bardzo istotna. To, to też ta rywalizacja jest czymś, co rzeczywiście nakręca i powoduje to, że możemy, możemy być no, coraz lepsi, w tym przypadku coraz szybsi. Finansowanie motorsportu jest to niewątpliwie droga, ekskluzywna dyscyplina sportu, gdzie, gdzie te koszty uczestnictwa, jakby cało, całokształt jakby związany jakby z rywalizacją jakby w sportach motorowych to są, to są naprawdę duże obciążenia, duże koszty. Więc jakby nie moi partnerzy, jakby nie sponsorzy, ludzie tak samo z pasją, no myślę, że ciężko byłoby tutaj realizować, realizować się jakby w motorsporcie. Początki działalności firmy R M to rok dziewięćdziesiąty ósmy. Zaczęliśmy od składu budowlanego, który z kolejnym rokiem rozbudowaliśmy, poszerzaliśmy jego ofertę. W kolejnym etapie, który w zasadzie wymusiła konkurencja zagraniczne sieci, było otwarcie jednego z pierwszych marketów P S B Mrówka w Przemyślu. Z firmą STALCO współpracujemy już pięć lat. Do najmocniejszych stron współpracy zaliczyłbym na pewno świetny kontakt i relacje z zespołem handlowców, ale przede wszystkim ilość oferowanych kategorii, jakość produktów oraz stały rozwój marek firmy STALCO.
Niewątpliwie ważnym elementem współpracy jest wsparcie firmy Stalco w mojej pasji, jaką jest sport motorowy. Dzięki temu kolejny sezon mam możliwość rywalizacji na trasach górskich samochodowych Mistrzostw Polski. A ten sezon jest dla mnie szczególny, ponieważ zrealizowałem swój cel, który sobie założyłem na początku i zostałem mistrzem Polski.